Przypominam, przypominam widzowie o topce widzów. Mamy tutaj już niedługo losowanie. Mamy tak wyglądają tutaj lajki, komentarze. Zobacz sobie, gościu. Już niedługo losowanko na tą kosmiczną pustkę, także można się jeszcze załapać. Aktywni widzowie się załapią. Dodatkowo cały czas jest aktywny konkurs na wpłaty. Pyk, pyk, pyk. Jeszcze trochę tutaj rzeczy mamy do ogarniania. Mamy sto siedemdziesiąt dolków do wygrania. No takie nagrody, tutaj siedem fajnych nagrodów. Złotówka to jest jeden ticket wpłacony na Hellcase obecnie. Także pozdro sześćset, tickety wyglądają tak, a my lecimy z odcinkiem.
Co to kurwa gram na pianinie? O kur... O! O, się zlękłem, że w ogóle nie zadziałało zaklęcie. Musicie sercem podchodzić, nie?
Siema, siema widzowie, witam serdecznie. Kolejny film na kanale. Może słychać trochę dźwięku w tle, ale, ale jest. Zobacz, jakie kurde kluczowanko zrobiłem eleganckie, ale tu już jest ściana, zobacz gościu. Takie tutaj rzeczy, ulepszenia na kanale xtony, w szoku jesteś, co? Dobra, lecimy, lecimy widzu. Dzisiaj jakieś kurde skrzyneczki, może eventowe pociśniemy sobie grubo. Także zacznijmy od tej skrzynki za trzy dolce, bo tutaj w ogóle mało tych skrzynek eventowych otwierałem. trzydzieści dolarów, mamy tysiąc dolarów z poprzedniego filmu, także jedziemy z tematem. Nie ma co tu się ociągać, kurna. Lecymy. Lecymy diur, zobaczymy co odda. trzydzieści dolków wjechało, osiemnaście dolków oddało. To średnio, ale spróbujemy jeszcze raz. Można jak najbardziej, można jak najbardziej. Oby coś dobrego. No kurczę, Neonoir tak blisko, tak daleko. E, zaraz zobaczymy, jak to leci dalej. osiemnaście dolców, kolejne punkty się zbieramy, fajnie. Ale to nie jest to, czego szukamy, widzowie, bo my szukamy profitu. No to cyber, y, cybershot za osiem dolców, taka skrzyneczka. Można jak najbardziej. Można nawet trzeba. Kurczę, ciekawa sprawa, ciekawa sprawa. Kurde git. Kurczę git. Także zapraszam na Discordzika Bożego. Maśniutko, nie? O, dobry skinek. Jaka cena? Jaka cena, byczku? pięć dolarków. pięć dolarków, spoko. Można jak najbardziej. Korteksik, korteksik. Co to da? Co to da, kurczę? Korteksika za pięć osiemdziesiąt pięć, kurczę. No nieźle, nieźle. Mogło być lepiej.
Desolate Space. Desolate Space'ik, to już może oddać. No kurczę, no ładnie, bardzo ładnie. trzydzieści cztery dolce. Sam bym grał takim. Fajny, fajny skinek. Można jak najbardziej. Black Lotus. Uuu, jakby Black Lotus był, ale to tylko Phantom Dystrybutor, gościu. I co to będzie? No, pięć dolców. Dobra, próbujemy dalej. Próbujemy dalej tą skrzynkę. Nie ma co, nie ma co gadać. Takie rzeczy tylko u nas. Pyk, pyk, pyk. Co my tu mamy? P dwa tysiące Obsidian. Spoko opcja. Spoko, kurde, opcja. I sprawdzimy dalej. Cyreksik, Cyreksik, byczku. Cyreksik, on może oddać. No niestety nie oddał. Dobra. To może case batelek jakiś, co widzowie? Case batelek jakiś tutaj. No my lecimy, jak lecimy na grubo, to wygrywamy, więc może i dzisiaj się uda. E, jakoś tutaj grubo skrzynkę. E, zobaczmy, co tu mamy za skrzynki. Może jakieś takie trzy skrzynki za pięćdziesiąt dolców. Czemu nie? Jeszcze jedną dorzućmy. dwieście trzydzieści dziewięć dolków na dwie osoby sobie zróbmy taką bitewkę i zobaczmy, co rzuci. Co rzuci. Zobaczymy, czy dołączy jakiś szef tutaj do naszej bitwy. Sekundę mu damy dosłownie. A ja wam powiem, widzowie, że nie wbijacie na konkurs, kurde. Nie wbijacie na konkurs. I wiecie, nie jest zbyt dobrze, nie? Ale my dodajemy bota i pykobelo. Nie chcesz wygrać siedmiu fajnych skinów? Kurde, byku. Wbijaj na mój konkurs. Nie bądź, nie bądź żyłka. Wygraj skinka, kurna. trzydzieści pięć dolców, siedemdziesiąt dziewięć. Oj, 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 poleciał tutaj, kurde. Poleciał grubo. Strasznie grubo poleciał. No, no nie, no panowie, tak nie może być. Kurwa, co to jest? Znowu dostał Electric Hi-Fi. Nie, no nie ma szans chyba. Nie ma szans. Nie ma co tu się łudzić. To jest po prostu deleted. Bitwa deleted. Nie dogonimy go. Nie dogonimy go. Nie ma takiej kurwa szansy nawet, nie? Nawet jak poleci nam coś takiego. Wygrał z nami ten chuj, więc próbujemy dalej. Próbujemy dalej. No to otwórzmy te grubsze skrzynki w sumie. Dawno nie otwieraliśmy takich grubych skrzynek, to może tutaj pociśniemy sobie jakieś grube skrzyneczki. Kurczebela. Akabotu. Dauntless. Dauntless, skrzynka Dauntless. Próbujemy. Próbujemy ją pocisnąć kilka razy. Zobaczymy, jaka odda. Ostatnio były tylko skrzynki takie cieniutkie, to może teraz Red lam-, laminat. Nie wiem, ile może być warty totalnie. No sporo, sporo. Sporo może być warty taki let, red laminat. siedemdziesiąt jeden dolców. Spoko to wygląda, byku. Bardzo spoko to wygląda. We-, Westland Arable. Bardzo dobrze, bardzo dobrze to wygląda. trzydzieści pięć dolarów. Lecimy dalej w tą skrzynkę, bo fajnie oddaje.
Ale zaraz nam poleci jakieś chujstwo. No na razie Guardian, który powinien też solidnie tutaj rzucić na rejon. dwadzieścia osiem, wszystko blisko, wszystko blisko tej kwoty. Znowu Guardian, no StatTrak Factory New i jesteśmy w domu, nie? StatTrak Factory New jesteśmy w domu, ale nie jesteśmy w domu, bo tutaj niestety takie rzeczy. Takie rzeczy tutaj się dzieją. Znowu Guardian. Kto chce Guardiana, byku? Bo trochę ich mam. Trochę tych Guardianków tutaj. Factory New trzydzieści pięć dolarów Guardian? W szoku jestem, czyli on nie oddaje jednak. Kurwa, tylko nie Guardian. <laughs> Dlaczego mi się trafia cały czas Guardian? Stary, co to jest? Dobra, pociśniemy już tą skrzynkę do końca dzisiaj. Ale co to jest w ogóle jakieś Guardiany? Nie, kurwa mać. Ja pierdyle. Guardian za Guardianem leci. No to jest szok. Ty, wycięło mi pumę normalnie, gościu. Jaka czarna puma. Całkiem fajna była koszulka, jakby taka była czarna. O, coś widać niebieskiego. Byku! Green screen się psuje. A raczej blue screen, dobra. O, no niestety. Lightning Strike to było cudo, cudo świata by było. A niestety się nie udaje. No pociśniemy bardzo dużo tych skrzynek dzisiaj, żeby zobaczyć, czy one rzeczywiście mogą coś tutaj zarzucić na rejon. Ale tym razem Guardian dla odmiany. Guardianek. Na tego Guardiana jest chyba sto procent, kurwa. Ile na tego Guardiana jest pojebanego? pięćdziesiąt jeden procent na to ciulstwo. O chuju złoty. Kto by się spodziewał takich rzeczy? Jest, lepszy skin. To będzie profit, chyba że Battle Scar. Ale profit, którego nie ma. Kurwa. Guardian. Guardian do kolekcji. Lecymy. Lecymy z Guardianem, widzowie. Lecymy z Guardiankiem. Picobello. A może tym razem jakiś Guardian? Nie, jeszcze gorzej chyba. Chociaż ten Galil, ile to może być warte? trzydzieści siedem dolców, no blisko profitu, ale nadal daleko. Nadal daleko, byku. Guardian, jest Guardianek! A nie jednak, jednak akacz. Jednak akacz za trzydzieści pięć dolców. No i the last change in this year. The last fucking change in this year. I tym razem Guardian, byku. Guardianów mam już ponadto. By ktoś chciał wygrać Guardiana. O, w końcu się trafił Guardian, jaki się powinien trafić. Za siedemdziesiąt sześć dolców. Dobra, to selamy to. I możemy jeszcze otworzyć dwie skrzyneczki, trzech już nie. Dwie skrzyneczki na koniec i mam nadzieję, że będą dwa Guardiany, bo tak bym chciał właśnie te skiny. No mamy Guardiana i, i akacza, nie? Kurwa, nic nie trafiłem z tej skrzynki. Ja pierdolę. Jakie jaja. To zrobimy jeszcze przymusowy kontrakt.
Znaczy ofensywny kontrakt, źle powiedziałem, ofensywny kontrakt. Zrobimy sobie kontrakcik, pyk, pyk, pyk. Mamy sto sześćdziesiąt dwa dolce i albo kurwa trafiamy coś mega kozackiego, albo znowu nic. No i super, osiem dolarów ze stu sześćdziesięciu. No i co mogę wam powiedzieć, widzowie? Chyba powinniście użyć kodu xtony, kurde, na stronie. dziesięć procent dodawania i siedemdziesiąt centów na start. Pozdro sześćset i mam nadzieję, że takie filmy wam się podobają. Pozdro!